Dobra, uwaga, nagrywam Instastory! Niesamowite, niesamowite. Siemanko, witam serdecznie. Moi drodzy, tutaj wam pokażę. Jak ktoś nie widział jeszcze filmu, to bardzo źle robi, powinien zobaczyć, ale przejdę się kawałek po domku. Tu jest poczciwego Krzycha miejsce, jest niesamowicie, tam mikser sobie idzie, to jest nasz widoczek. No jest cudownie, słuchajcie, jesteśmy na wakacjach. A film z tego jest na kanale, kto nie widział, sprawdzajcie. Było, jest i będzie mocniutko sezon drugi.
W internecie doszukałem się dość ciekawych informacji, że Friz miał zapłacić za miesięczny wynajem dwadzieścia pięć tysięcy dolarów, czyli w przeliczeniu na polskie złotówki to około sto trzy tysiące złotych. Do tego dochodzą oczywiście samochody, które ekipa wynajmuje i wszystkie inne rozrywki. I choć wydaje się to naprawdę dużą kwotą, to należy pamiętać, że mówimy tutaj o całej ekipie Friza, a nie tylko o jednej osobie, czyli Karolu. Friz ma zresztą takie bardzo duże możliwości finansowe. Przypomnijmy też, że obroty Friza przekroczyły dziesięć milionów złotych w dwa tysiące dwudziestym roku.